Nazywam się Grzegorz Głąb, jestem lekarzem, ginekologiem, położnikiem. Pracuję od trzydziestu sześciu lat. Jestem pracownikiem Centrum Diagnostyki Ginekologiczno-Położniczej G M W w Opolu oraz Ośrodka Leczenia Niepłodności Parens, no a także pracownikiem dydaktyczno-naukowym Uniwersytetu Opolskiego. Do naszego ośrodka zgłaszają się głównie panie z problemami dotyczącymi rozrodczości, płodności, natomiast nie tylko. Zanim przystąpimy do diagnostyki i odpowiedniego leczenia, musimy najpierw zbadać, czy nasze pacjentki są zdrowe. Służą temu badania, które wykonujemy w czasie pierwszej wizyty. Każda pacjentka, która trafia do naszego ośrodka, ma wykonane na dzień dobry trzy badania. Pierwszym jest kolposkopia. To jest badanie, które bada nabłonki szyjki macicy w kierunku zmian przednowotworowych i raka szyjki macicy. W czasie tego badania pobieramy materiał do badania cytologicznego w mikroskopie kontrastowo-fazowym. W zakres tego badania wchodzi ocena biocenozy pochwy, czy jak to się w tej chwili mówi, mikrobiomu pochwy po nowoczesnemu, diagnostyka cytohormonalna i diagnostyka cytoonkologiczna, czy nie ma tam jakichś zmian przednowotworowych. Kolejne to badanie U S G, które no, mówi nam o anatomii narządu rodnego, o funkcji jajników, o aktualnej sytuacji, jeśli chodzi o naturalną płodność. Dopiero w ten sposób, po uzyskaniu trzech tych wyników prawidłowych, pacjentka, pacjentkę poddajemy diagnostyce laboratoryjnej, endokrynologicznej, wirusologicznej w kierunku chorób zakaźnych, no i później przystępujemy do dalszego leczenia. Jedną z podstawowych metod diagnostycznych, jakie stosujemy w naszym ośrodku, jest badanie cytologiczne. No, wszyscy teoretycznie słyszeli o cytologii. Jest to metoda, która rozwinęła się w latach czterdziestych, pięćdziesiątych poprzedniego wieku, polegająca na tym, że złuszcza się komórki z powierzchni szyjki macicy i później poddawało się procesowi utrwalania w laboratorium, potem barwienia i oglądania w kierunku różnych patologii. My stosujemy od lat taką innowacyjną modyfikację tego badania. Stosujemy cytodiagnostykę w mikroskopie kontrastowo-fazowym. Ma on tą przewagę, że wynik badania można uzyskać natychmiast, bez oczekiwania na wynik. Pobrane komórki nakrapia się kropelkę soli fizjologicznej, przykrywa się szkiełkiem nakrywkowym i możemy od razu je ocenić pod mikroskopem kontrastowo-fazowym. To jest troszkę zmodyfikowany normalny mikroskop optyczny. W każdym ośrodku leczenia niepłodności takie mikroskopy się znajdują, ponieważ dzięki tym urządzeniom w ogóle można badać plemniki na żywo, można wykonać zapłodnienie pozaustrojowe, można hodować zarodki. Gdybyśmy nie mieli tego urządzenia, cała ta nasza praca byłaby niemożliwa.
Cytodiagnostyka zawiera trzy elementy. Ocenę biocenozy pochwy, czyli elementy mikrobiologiczne, które znajdują się w rozmazie, grzyby, bakterie. Możemy sprawdzić, czy nie ma jakichś zakażeń. Następnie komórki nabłonka pochwy są bardzo dobrym efektorem poziomu hormonów w danym dniu u kobiety, także po kształcie i zachowaniu się komórek możemy odczytać fazę cyklu, sprawdzić, czy ona jest adekwatna, czy ta kobieta jest zdrowa, czy chora. No i trzeci element to jest ocena cytoonkologiczna. Zwracamy uwagę na jądra komórek, proporcje cytoplazmy w kierunku diagnostyki nowotworów raka szyjki macicy. Kolposkopia jest starszą metodą niż cytologia. W zasadzie została wymyślona na sto jeden lat temu dokładnie. Polega na tym, że szyjkę macicy uwidacznia się we wzierniku, przeciera się ze śluzu roztworem kwasu octowego, a później następują pewne reakcje biochemiczne na powierzchni nabłonków i można to oglądnąć w kilkukrotnym powiększeniu, w dobrym oświetleniu. Później wykonuje się jeszcze jedną próbę z kolejnym barwnikiem. Jest to taki brązowy płyn, płyn Lugola, który inaczej zabarwiają się nabłonki prawidłowe, inaczej na, na, na zabarwiają się nabłonki chore. Wynik jest natychmiast, także jest to badanie bardzo fajne. Od razu można sobie kobiety podzielić na trzy grupy. Ewidentnie zdrowe, którym nic nie jest, ewidentnie chore, gdzie od razu można wziąć kleszczyki i pobrać wycinek, i takie, u których trzeba wykonać jeszcze jakieś dodatkowe badania, na przykład badanie molekularne w kierunku H P V, czy badanie cytologiczne, czy jakieś inne badania. Pierwsze kolposkopy były oparte na zasadzie lornetki i latarki. W tej chwili taką nowość, taką nowinkę mamy również kolposkopy mobilne, które są absolutnie bezprzewodowe, działają na baterie i przez dostęp do sieci Wi-Fi przekazują dane do chmury. Także można te urządzenia używać praktycznie wszędzie, ponieważ są przenośne. Ultrasonografia w dwudziestym pierwszym wieku została nazwana trzecią ręką ginekologa. No i tak faktycznie jest. Ja sobie nie wyobrażam już takiego dziewiętnasto- czy dwudziestowiecznego badania samymi palcami. No, ginekolog owszem, po-, powinni badać pacjentki również metodą palpacyjną, ale no U S G tutaj daje więcej informacji, których nie dostaniemy żadnym, w żaden inny sposób. Możemy ocenić wnętrze jamy macicy, strukturę endometrium, możemy zobaczyć jajniki, czy są tam jaka faza cyklu, czy kobieta jest w okresie fizjologicznej płodności, czy nie. No oczywiście możemy też rozpoznawać wszelkiego rodzaju choroby. Możemy rozpoznawać wczesną ciążę już bardzo wcześnie, praktycznie już w czwartym, piątym tygodniu widać pęcherzyk płodowy, w jamie macicy. To właśnie szczególnie pacjentki się cieszą po technikach wspomaganego rozrodu. No i później całe prowadzenie ciąży, aż praktycznie do okresu porodowego. U S G no, jest nieodzownym elementem pracy. W naszym ośrodku opolskim nie tylko zajmujemy się diagnostyką i leczeniem niepłodności, ale również wykonujemy badania takie rutynowe, kontrolne. Także zapraszamy wszystkie panie z problemami ginekologicznymi, ale również i panie zdrowe, które chciałyby sprawdzić, czy faktycznie są naprawdę zdrowe.